Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcineczku na tym kanale z Bedwarsików z Mr. Shinoxem. Dzień dobry.
A dzień dobry, witam. Dzisiaj będziemy miażdżyć ludków na Bedwarsa.
Dzisiaj będziemy wygrywać i bez zbędnego przedłużania zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, a my widzimy się na pierwszej arence. Bum! Dobra, mamy arenkę. Też miałeś takie dziwne lagi?
Też miałem, też miałem. Dobra, robimy...
W ogóle nadal mam tak mieć ciebie dziwnie. Weź przejdź tak od jednej do drugiej strony.
Proszę. Tup, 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 przechodź lewo, prawo.
A nie, teraz normalnie, ale przed chwilą tak jakby cię zlagował, jakby się teleportował. Nie wiem, dziwne to było. Mam nadzieję, że to się ogarnie. Tu.
Dobra, kupisz Endstone'ik, tak?
Tak jest, tak jest. Szybko wyro ładnie. O.
Dobra.
Dobra, wyro ładnie obudowane. Czy ty lecisz od razu po jakieś diamenciki czy coś?
Elegancko. Ja lecę od razu zabić drugą drużynę, bo my dzisiaj mordujemy tutaj.
Tak? Dzisiaj gramy agresywnie?
No... Tak, zagrajmy agresywnie.
Czemu dobrze, jakbyś nie miał pojęcia, co robisz?
<laughs>
W sumie ja też nie mam pojęcia, co robię, ale no.
Spokojnie, ja wiem, co robię, nie bój się, nie bój się. Ja wiem, jak to zrobić, żeby wygrać.
Dobra, w sumie może by tak nie biec z full wszystkimi rzeczami, tak na... No.
Cyk.
To tak, to tu sobie kupię lepszy miecz i dobra, i możemy iść się bawić z nimi.
I jestem z prewencja. Dobra, ja lecę do góry.
Czekaj, ty na środek już poleciałeś?
Nie, lecę do niebieskich.
Masz kill off?
Mam.
Dobra.
Tylko nie buduj się dołem, tylko górą, nie? Żeby oni nie mieli w razie czego przejścia do nas, żeby też musieli się budować.
Czekaj, bo... Tak, idę, dosłownie wlazłem do ciebie.
Dobra. Dobra, leję, leję, leję.
Dobra, zaskoczyłem.
Leży. I dawaj drugiego, dawaj drugiego.
Dobra, kop, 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 kop.
Coveruj, coveruj. Dobra, łatwo.
Easy!
Jest.
Easy!
Dawaj bi, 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 bi.
Gdzie on jest?
Cyk, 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 cyk.
Gościu, umrzyj wreszcie! Dobra.
Dobra, mamy ich. Czyli mamy stare dwa piecyki teraz.
Łatwiutko! Co?
Żeby teraz, mamy dwa piecyki, żeby teraz nikt do nas nie przyszedł na łóżeczko. No to jest bardzo prawdopodobne, że ktoś do nas dojdzie, nie?
No w sumie tak może być.
Teraz.
Ale chyba nikt nie idzie, nie widzę nikogo w każdym razie. Nie, jest git, jesteśmy bezpieczni. I teraz powinno łóżko. Się przestraszyłem. <laughs>
<laughs> Że teraz powinno na łóżko pójść, nie?
Tak, i akurat komuś poszło, myślałem, że nam już.
Dobra, wiesz co? Możesz zgarnąć te diamenciki, co są obok nas, a ja polecę kawałek dalej tam od nich po diamenty.
Co jest? Dobra, możemy tak zrobić. Ja sobie kupiłem już zbroję na stałe.
Dobra.
Czekaj, tam są diamenciki. Czekaj, czy ja mogę tu jakoś... Nie no, muszę się wybudować, nie ominę tego. Ty, ale powiem ci, że mamy mega dobry start.
No, łatwiutko z nimi poszło, nie?
Właśnie...
Mamy dwa piecyki, mamy diamenty, więc w sumie możemy zginąć.
Wszystkim łóżka pękają, znaczy pękają, niszczą się.
Mhm.
Znaczy pękają w sumie.
No tak. Pękają, no.
Dobra, kupuję sharpness nam.
Dobra, czekaj, tu zrobimy.
Później możemy w zbrojkę lecieć, nie?
Dobra, ja mam już 4 diamenciki, więc mogę. W sumie. Ustawiamy mostek!
Co jest?
Tu ustawiamy mostek!
<laughs>
Było za blisko.
O! Oho, dobra, ja będę miał pojedynek z jednymi typkami.
Mam lecieć do ciebie?
Powinienem sobie poradzić, ale w razie W...
Ale u nas przy łóżku, czy nie?
Nie, nie, nie. Tam na diamentach.
A, dobra, dobra.
Zupełnie inna baza. Nie chciałbym się na tych mostach bić, bo nie wiem, co oni mają.
Dobra.
Dobra, chłop cofnie.
Dobra, nie, mi się skończyła wełna. Czy ja tu wejdę? Powinienem wejść.
Dobra, nie, nie, nie podbiegnie? Nie podbiegł do mnie.
Dobra, czekaj, jeszcze diamenciki, pyk 2. I lecimy szybko. Ulepszę zbroję, to będziesz mógł się z nimi bić.
Pu! Lecisz! Ej, chłop ma jakiegoś antyknoka. Gramy z jakimś cheaterem chyba, wiesz?
Dobra, porobimy go, nieważne czy cheatuje, czy nie. Team upgrades, proszę bardzo, cyk, cyk, drugi tier zbroi, łatwiutko.
Dokładnie tak.
Mieczyk żelazny, jeszcze łatwiej. Ale nie do skrzynki.
Dobra. Ja zrobię chyba TNT jumpa po prostu. Do nich.
Myślisz?
O, nie doleciałem!
<laughs>
Dobra. Dobra, było blisko. No, było blisko. Nie wyliczyłem TNT.
Fajnie to zabrzmiało. <laughs> Dobra, to ja lecę. O, gościu.
Gdzie?
Poleciał!
Dobra, pięknie.
Dawaj, kaczuszek, dawaj, kaczuszek.
Daj, wyjaśniaj go, wyjaśniaj go tam.
Dobra, kaczuszek, masz przerąbane. Dobra, kaczuszek nie żyje.
Gitwencja, dawaj, lej go, lej go.
A jego kolega ma to kompletnie gdzieś, on jest zajęty. On ma swoje problemy.
Cyk, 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 ja może tam sobie się przebiegnę.
Dobra, ja tu już po emeraldy. Co jest? Czemu ja tu nie mogę budować? No nie, ktoś mi zajął emeraldy. Ej, oddawaj! Ty, gościu!
Ja żadnych emeraldów nie zabierałem. Co złego to nie ja.
Dobra, ja tu mam chłopa. Biję go. Dobra, mam 4 emeraldy. No nie!
O!
Jak ty pilnujesz, stary?
No mnie nie było tam!
A, bo mnie też nie.
No.
<laughs>
Dobra, zginąłeś?
Nie, ale nie mam za dużo życia, mam połowę.
Dobra, to weź się gdzieś skitraj po prostu. Spotkamy się zaraz u siebie na wyspie.
Kaczuszek nam rozwalił już. Ta z nieba. O, gonią mnie!
Co?
Gonią mnie!
Uciekaj, uciekaj, gdzie biegniesz?
Na naszą dom. A!
Dawaj, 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 biegnij. Dawaj dalej, dawaj dalej.
Gdzie dalej? Chodź tu!
Tutaj.
A!
Idę, idę, idę. Zrzuci mnie. Dobra, jednak nie. Chłop zleciał.
<laughs> Nie wierzę w to, co się tu dzieje. Dobra. Czekaj, ile kosztuje diamentowa zbroja? No nie, zabrakło mi jednego emeralda! Najgorzej.
O, chłopie. Chłopie.
Dobra, szybko. O, słyszałem, jak coś walnęło. Ty?
Tak, to ja byłem.
O, widziałem tylko, jak gościu spada.
Tak.
Cyk, lecę po emeraldy.
Dobra, trzeba im rozwalić wyro.
Nie, ja bym bardziej defensywnie zagrał, bo ich jest za dużo, w sensie ogólnie osób na mapie.
Ale ich jest dwóch!
Ale wiesz, no to, że oni są w dwójkę, nie znaczy, wiesz, że nie ma innych, nie?
Ale ja chcę się na nich zemścić! To oni nam rozwalili wyro.
No to zaraz się zemścimy, poczekaj, kupię sobie mieczyk.
Bum! <laughs>
Ja bym ich tak, wiesz, przyjaźnił, tak wiesz, poklepał ich trochę mocno. Ale trzeba mieć przewagę nad nimi, no bo wiesz, oni się jeszcze zrespią, nie? Trzeba jakieś refile czy cokolwiek sobie kupić tutaj.
No dobra, to nie jest głupie. Czy ty masz emeraldy?
Właśnie niosę.
A dasz radę mi jeden odstąpić, to bym sobie zbroję wziął.
Jasne, a ile kosztuje?
6.
Dobra, no to gituwa, no to mamy na dwie zbrojki.
Dobra, ja sobie dwa jabłuszka kupiłem.
Dobra, to jest.
W sumie kupię jeszcze fireballa, jakby cię któryś gonił, to zobaczy, co to jest. Gniew smoka.
<laughs> Gniew smoka.
<laughs> Ogólnie to dzisiaj mi trochę odwala.
Dobra.
Ale no. Ty już jesteś przyzwyczajony, widzowie może niekoniecznie, dzięki.
Dobra. Trzymaj. Co to jest gniew smoka? Dobra.
Dobra. Zbroja diamentowa jest.
Diamenty są? Diamenty jak...
Właśnie idę zobaczyć.
A, no to tam zbierałem, no to tam nie będzie.
A, zbierałeś, dobra. No to nie ma.
Jedzie do mnie
Jeszcze przebiegnę się w drugą stronę, do tych koło niebieskich.
Mhm.
Może tam coś będzie. Mam nadzieję, że mi coś nie wybuchnie zaraz w pupu.
Ja bym uważał na tych, na twoim miejscu, na tych zielonych, bo oni niebezpieczni są trochę, nie?
No właśnie widzę. Spadaj.
Cyk.
Nie wyszło. Patrzymy się na siebie w milczeniu.
Że...
Zawrócił, poszedł sobie, ja też sobie idę. <laughs>
<laughs> Oni cały czas tam poobijają diamenty, nie? Więc...
Tak, a oni mają diamentowe zbroje już, więc też są niebezpieczni. Z nimi będziemy mieli ciężko.
No, z nimi będzie ciężko, ale liczmy, że po prostu, nie wiem, żółci albo kto inny ich tam wyjaśni, nie?
No szczerze, to mogą ich wyjaśnić tylko tak jak nas, że za plecami się im wbić. To innej opcji tu nie widzę, szczerze.
Mhm. Dobra.
Dobra, w sumie stąd to ja już nie mam co kitrać. To sobie wezmę, no to mi się nie przyda. Nie mam co tu kitrać nic.
Nikt do nas nie biegnie, nie biegnie.
Fireball, drugi.
Cyk, dobra.
A i jeszcze trzecie jabłuszko, tak dla zasady.
Tak dla zasady mówisz? <laughs>
No, dobra.
Cyk, jeszcze trzeba narzędzia kupić, nie?
A faktycznie, dobrze, że mówisz, bo oczywiście o tym zapomniałem. Cyk. Kilof, siekierka i jest baja.
Dobra, no to bajabungo. Idziemy na środeczek, robimy sobie diamentowe mieczyki i
Tak, to jest dobry plan.
będziemy ich po prostu miażdżyć w ten sposób.
Wiesz, co byłoby najpiękniejsze? Teraz wiesz, mówimy, idziemy na środek, robimy diamentowe miecze, wygrywamy, powinniśmy obydwaj spaść.
No. <laughs> No, mam nadzieję, że tak się nie skończy nasza wyprawa. Będzie giga słabo.
<laughs> Emeraldzik.
Dobra, ty jesteś obok?
Dobra, czekaj.
O, nie macie, bo ja to tak pewnie szarżuję. Myślałem, że ty jesteś zaraz za mną, a ciebie tu nie ma.
Nie, nie, mnie nie ma. Ty sobie wiesz.
To chodź tu.
Już lecę, już lecę. Ty sobie poszarżowałeś tam.
To zaraz tu ktoś przyjdzie i będzie lipa.
Kurde, ci szarzy ciężcy będą, żeby im ten łóżeczko rozdupić.
Oni się kitrają, siedzą tam, kurde. No.
No, z nimi będzie ciężko. Dobra, pobijmy sobie.
Ten kurczaczek to swoich jaj chyba pilnuje.
<laughs>
Żeby mu się coś tam nie wykluło.
Ile masz emeraldów?
4.
No dobra, no to czekamy na jeszcze jeden.
A ty ile masz?
Czekaj, są żółci, aqua nie żyją.
Ile ty masz?
Ja mam 3.
A, okej.
Dobra, żółty jakiś tam idzie.
Czekaj, gdzie?
Czekamy, czekamy. O no, nie mogę tu.
Spoko, spoko. Uciekł?
Dobra. Czekamy za emeraldem. <laughs> Ty no, czekaj, bo tam są... Jaki kolor? Biali i ten. Czyli my możemy... Czy jest tam jakieś przejście ze środka na te wyspy?
Ale gdzie? Bo ja nie wiem do kogo.
Na tamte wyspy?
Na wyspę... Czekaj. Nie wiem, idę sprawdzić.
<laughs> Oh man. To się źle skończy.
<laughs>
Oh, nice. Ładnie, ładnie.
Poleciał.
Dobra, ja lecę sobie kupić diamentowe itemki, a przy okazji zakoszę im diamenty stąd.
Dobra, dobra, to ja też lecę, cofam po ten. Po diamentowy mieczyk.
O, żółty, żółty za mną leci. Pomożesz?
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty? A tu jesteś, dobra. Biegnę, biegnę. Dasz radę dobiec tutaj? Dasz radę. Dobra, zawrócił, zawrócił.
Dobra.
Zobaczył, że jesteśmy w dwóch, to już nie taki cwany.
<laughs>
Dobra. Powiem ci, że my się nabiegamy po te rzeczy co chwilę.
Dobra, no to... No, robimy prostą akcję. Lecimy teraz, wiesz, do nas.
Kupujemy.
Kupujemy.
I wygrywamy.
Za diamenciki, tak, za diamenciki sobie jeszcze ulepszymy.
Tylko te diamenciki coś mi się wydaje, że oni zajumali. A nie, jednak nie.
Ile ich jest?
4. I czekaj, czekaj, czekaj. Za 12 sekund piąty.
Idzie do nas, idzie do nas.
Dobra. Jesteśmy we dwóch.
A, chłop cofnął.
Co?
No, come on, fiknij, fiknij, gościu.
Nie masz może fireballa?
Mam fireballa, ale bez...
To jak będzie fikał, to weź go fiknij tak mocniej.
Oh, man! Dobra. Idziemy tu, chodź tutaj, chodź ze mną, chodź ze mną.
Ale to wyglądało creepy, wiesz, ty się odwracasz, on tam stoi i się patrzy taki.
<laughs> Dobra, czekamy, czekamy.
Weź go fireball. A, w sumie. I co ty chciałeś, chłopie, osiągnąć?
Ja wiem, co chłop robi, on nam odciął. O, stary, wszędzie są ludzie. Dobra. Masz refila w razie W?
Ale... Mam 3.
Dobra, jak będzie na nas ktokolwiek biegł, to jemy refila i po prostu wlatujemy, nie? W gościa.
No. Ale co ten gościu miał na celu, niszcząc ten most, jakby?
Ale Nie wiem. Znaczy, no chciał odciąć się, chciał nas odciąć od piecyka, nie? Dobra, gościu ten ucieka.
Nie żebyśmy go w sumie jakoś potrzebowali, w sensie bardziej kupca niż piecyka potrzebujemy.
A.
Znaczy, musimy lecieć do ten, przez to na inną wyspę, nie? Przez całą mapę.
No to co z tego?
O!
Uważaj!
Fireball? Gościu!
Gonisz go?
Nie no, zostawiam go. Nie ma sensu, no wiesz, on się zrespi tam za sekundę. Więc to jest...
Znaczy, no, myślałem, że chcesz się, wiesz, wpierdzielać do nich jak do siebie.
Nie, zaraz się wpierdzielimy, tylko sobie musimy ulepszyć trochę, wiesz, secik, nie?
Tutaj możesz. Mam nadzieję, że nie dostanę zaraz w tyłek z Fireballa.
Dawaj, dawaj. Nie, pilnuję.
Dobra, jest git.
Dobra, lecę do ciebie.
Dobra, czekaj. Diamenciki 5. Masz może 3 diamenty?
Mhm.
To weź rzuć.
Trzymaj, rzuciłem.
Okej, idealnie, to Co?
O! Fioletowy! Co ty tutaj kminisz?
Dobra, szybka wymiana miecza.
Pakuj walizę stąd.
Diamentowy, cyk. Dobra, kozak.
Dobra, weź go przykoweruj, żeby nikt nie ten.
Dobra, no możesz kupować. Ogólnie to zakosiłem trochę żelaza i złota.
Dobra, dobra.
Stąd.
No okej.
Powinniśmy być. W sumie czekaj, ja się cofnę jeszcze po Fireballa.
Mhm.
Jakaś mi chrypa, kurde, łapie. Dobra, Fireball. O, tu niech będzie. I dobra, ja jestem ready. Nie więcej.
Dobra, to dawaj.
Czekaj, a ty tu jesteś, dobra.
Cyk, cyk, cyk.
<clears throat> Do kogo my idziemy?
Na razie szukamy gdziekolwiek jakiegokolwiek podejścia, nie? Bo na razie to nie mamy nigdzie podjazdu.
Różowi? Nie wyglądają jakoś groźnie.
Różowi? No możemy się wybrać do nich, nie? Cyk, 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 cyk.
Masz może nożyce?
Mam.
Bo oni mają strasznie dużo wełny.
Czekaj, ty przebiegłeś tam do nich, tak?
I jeszcze nie, ja jestem przy diamentach. Tu, koło ciebie.
Dobra.
Mają chyba trapa, bo jakieś tam gwiazdki latały. Dobra, wiesz co? Zobaczmy, co się stanie.
Wiesz co? A co ma się stać? Woda się rozleje.
Bardziej chodziło mi o ich reakcję, wiesz?
Mają to gdzieś.
No i fajnie, bo mamy otwarte przejście, jak mają to gdzieś. Cześć, piękny.
No. Chłop z fireballem stoi. Nie, nie przejdziemy. Chłop pobiegł w ogóle, co ty robisz?
Chcę go zbejtować do tego fireballa.
Stary, to jest nie... To jest niebezpieczne.
On ma łuk.
O, na łuk to już wiesz, nie? Będzie ciężkawo.
No nie, na łuk to... Chłop, co nie trafił w stojący cel. Dawaj, jeszcze raz, dawaj.
Dobra.
Będę twoją kiełką.
Kukiełką.
Nie, złapałem laga, bo wyciągnąłem strzałę z ziemi.
Cyk, dobra. Tu się... O, czekaj, czekaj, szary go będzie podjeżdżać. Więc jest gituwa.
To my musimy się zemścić na szarych.
No, no, no. Cyk. No i co zrobisz, co zrobisz, co zrobisz?
Czekaj, rzucę w niego strzałą, patrz.
O, trafił, trafił.
Rzucam. Puh! Nie dorzuciłem. <laughs>
No za dużo to nie dało, nie?
Patrz, szary do nich idzie.
Właśnie wiem, właśnie wiem.
Dwóch szarych idzie. No nie!
Dobra, o nie!
Spadłem w jaki głupi sposób!
Stary!
<laughs>
Wiedziałem, wiedziałem, stary. Dobra, cyk.
Ja pierdzielę, jestem debilem! <laughs> Gdzie ty jesteś?
U nich.
Nie, hit! Ten film to jest hit! Nie dość, że mi odwala, to jeszcze nie potrafi chodzić prosto.
O, o! Ale chłopy mnie leją!
Gdzie ty jesteś? Ja cię nawet nie widzę.
No i zabili mnie, byłem u nich na wyspie.
Ale u których?
No różowych, tam gdzie się biliśmy cały czas.
A myślałem, że ty do szarych idziesz.
Nie.
Okej.
Ja pierdziu.
Ja pierdzie. Nie, to jest odcinek życia, nie?
Z głupawką przez świat.
Tak, z głupawką przez świat. Jeśli obejrzeliście do tego momentu, to napiszcie komentarz głupawka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcineczek się podobał, łapeczka w górę, zostawcie komentarz, wpadnijcie do Sinoxa. Trzymajcie się, na razie i cześć. Hej!